W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Rozmawiamy z trenerem Zygmuntem Gosiewskim. Jego podopieczny Mariusz e, Cendrowski już dwudziestego drugiego września stoczy walkę e, z Bernardem Donfackiem. Panie trenerze, jak idą przygotowania?
Aktualnie jesteśmy w przygotowaniach ogólnych, w tym już mieliśmy dwa szparingi zadaniowe. Jeżeli chodzi o cechy motoryczne, to możemy powiedzieć, że jest zadowalająco, bo jak na ten wiek łapiemy dwieście szesnaście po interwale i od, po, po odpoczynku wracamy do normy, czyli wyjściowej, gdzie sto trzydzieści, sto trzydzieści, czyli jest to jak najbardziej prawidłowe zachowanie i restytucja.
Jak długo się już przygotowujecie?
No, ogólne przygotowanie trwało już miesiąc czasu.
W jakiej formie jest aktualnie Mariusz? Jak pan ocenia stan jego przygotowań?
No, jeżeli chodzi o motoryczność, to wróciło nam, jak, jak już wcześniej mówiłem, do normy tętno, czyli wysiłek i, i odpoczynek i okres restytucji już jest prawidłowy. Jeżeli chodzi o te pierwsze szparingi, to wiadomo, że jeszcze żywiołowo, jeszcze nie wymagam za dużo z, y, zadania ścisłego, ale jeżeli chodzi o przygotowanie ogólne, na tym etapie jesteśmy jak najbardziej zadowolo-, zadowoleni.
Co jeszcze wam zostało do przerobienia? Jak dużo sparingów was czeka?
Zostało nam jeszcze pięć szparingów, czyli dwa tygodnie specjalizacji, w tym pięć szparingów, ośmiu, jedną dziesięciorundową z, z wymagającymi sparring partnerami i już z zadaniem, założeniem takty-, technicznym, taktycznym. Także no, esencja e, przygotowania.
Czy zna pan przeciwnika Mariusza Bernarda Donfacka? Widział pan jakieś jego walki?
Co prawda widziałem, jak sobie dobrze przypominam, walkę z Kosteckim, bujający się zawodnik, wymagający, luźno boksujący, jak się mu pozwoli, dużo, to dużo potrafi. Niemniej mówię, jak Mariusz zaboksuje w dyscyplinie walki, to nie, nie mam obawy, jeżeli chodzi o wynik walki.
Jaka taktyka na tą walkę?
No, przede wszystkim skrupulatność w założeniu taktycznym, czyli lewy prosty, chodzenie boczne i torowe boksowanie. Nie wolno pozwolić mu zawodnikowi na huśtanie się, wciąganie. I Mariusz przede wszystkim mam tutaj bardzo ważny, bardzo ważną sprawę do ułożenia, powtarzalność akcji, żeby nie rozluźniał się, nie popadał. Nieraz ma jeszcze takie nawyki, powiedzmy, nonszalancji, a to trzeba wyeliminować i jeżeli będzie skrupulatnie boksował, no to uwa-, uważam, że powinno być dobrze.
Panie trenerze, życzymy powodzenia. Dziękujemy za.
Nie dziękuję, będzie dobrze.